I oczywiście od razu chciałbym wszystkim pogratulować, bo to już prawie koniec. I w-, bardzo dużo osób zaangażowało się w, to, w, te, w, ten, w ten projekt, który ma na celu właśnie na-, wyrobić nawyk porannych, porannych zapraw fizycznych i porannego wstawania. Ja oczywiście dzisiaj jestem troszkę taki yy, niewyspany, bo oczywiście miałem przygodę w nocy. Zaraz wam powiem, o co, o co chodziło, <laughs> cholera jasna. Yy, no, przez prawie cały miesiąc już się spotykamy i zawsze musi się zda-, zda-, zdarzyć jakaś przygoda, która może wpłynąć na to, że ciężko rano wstać i ciężko się wyspać i ciężko tutaj się spotkać, ale jakoś, jakoś jednak ten budzik mnie, mnie dobudził. Oczywiście miałem, no, o godzinie dwudziestej dziewiątej w nocy yy, informację od sąsiadki, że cholerka, pali mi się yy, ten komin. No, sprawdziłem wszystko, niby okej, niby wszystko w porządku, ale żona mówi, zadzwoń po strażaków, niech jeszcze przyjadą, sprawdzą. No ja dobra, dobra, mówię tam, kurde, żeby nie robić afery o godzinie dwudziestej dziewiątej, czy tam po północy. Mówię, drynne, kurde, tylko powiem im, żeby tak przyjechali po cichutku, żeby nie, nie robić afery, żeby nie było, że na bombach. Oczywiście przyjechali na bombach, zbudzili całe osiedle i wielka afera, bo coś tam się stało, nie? A jak to stra-, strażacy ochotnicy pochodzili, popatrzyli, jeszcze chyba ze trzy wozy przyjechały, ogarnęli to wszystko, nic się nie stało generalnie, ale <laughs> posiedzieli sobie, pochodzili, ogarnęli mi komin, wyczyścili wszystko. No lepiej jak z kominiarzem ogólnie, <laughs> ale i tak muszę kominiarza zawezwać, żeby, żeby podpisał mi, y, tam jakiś, y, papierek, że wszystko jest okej i, i że da-, dalej mogę palić w piecu, nie? No, ale taki, taki mały dylemat, <laughs> że poszedłem spać dopiero tam o godzinie dwudziestej dziewiątej, jak to się mówi, nie? I, ale piąta czterdzieści trzy, oczywiście jesteśmy tutaj gotowi do tego, żeby rano się spotkać i, i działać, także mówię, no każdy może mieć jakiś tam swój przypadek, że tam ciężko rano wstać, ale zwykła, zwykła zaprawa, tam zwykły jakiś poranny rozruch fizyczny, żeby wstać, pobiegać, poćwiczyć, to nie jest jakiś tam wiel-, wielki problem. Także dzisiaj oczywiście nie zapi-, nie, nie zapominamy o rozgrzewce, o tym, żeby się dobrze do-, dogrzać, rozgrzać wszystkie stawy. Bieg bokserski oczywiście polecam, bardzo dobry. Dotlenić te wsz-, płuca przede wszystkim przed biegiem, żeby już się zmęczyć na samym początku. A dzisiaj mamy do przebiegnięcia dwa tysiące czterysta metrów. Bardzo długi du-, dystans już, ale nikt nie mówił, że będzie lekko. A później oczywiście, yy, na sam koniec rozciąganko, żeby poprawić ruchomość stawów.
i ścięgien. I można wtedy sobie wypić kawuchę, wykąpać się i można iść do roboty. Jak to się mówi, nie? No dobra, słuchajcie, nie zam- jest w tej chwili dwadzieścia pięć osób na żywo, było więcej, ale to tam wiadomo, ktoś wchodzi, ktoś wychodzi. Nie zapomnijcie łapy w górę dodać i idziemy robić swoje. U mnie cholera wiucha, kolejny dzień, nie chce się biegać, nie chce się ćwiczyć jak, jak nic. Masakra po prostu. <laughs> Czekam, aż przyjdzie wiosna i będzie cieplutko, będzie jaśniutko i będzie można sobie swobodnie i przyjemnie pobiegać, poćwiczyć na świeżym powietrzu. Także na dzisiaj to wszystko i widzimy się jutro, o, oczywiście o godzinie piątej czterdzieści trzy, taka wojskowa głupia godzina i yy, dzięki. Cześć i czołem.